To nie chodzi, to nie chodzi.
Mapę trzeba pozwiedzać na razie, ty.
I to jest na matchmakingach normalnie. Na Wingmanach.
Jakiegoś Polaka nawet widziałem.
Żeby 4 działało w OBS, to trzeba mieć komendę?
Robert Hypebica.
Nie. Żeby przechwytywanie gry działało, to musisz mieć komendę.
<laughs> Nie gadaj, że to widzowie.
No jak Robert Hype Bica. Chodzi to. Dobra. Tu mają respa. A gdzie jest bombsite?
Bo wtedy są jakiś. Ty kładziesz w tym obrębie.
Tragiczny jest.
Tragiczny, kurwa.
No, bo jak zaplantujesz? Z każdej strony cię widać.
Tu w sumie jest plancik taki fajny.
No w sumie tu jest, no.
Tutaj w sensie taki bardziej odkryty na nasze wejście.
Okej. Jakie nowe ustawienia?
Ja też mam 180 FPS-ów w pewnych momentach.
Herce zwiększyłem i ustawienia CS-owe pozmieniałem i celownik.
Dobrze jest.
Zobaczymy, czy to będzie chodzić. No to MM to i tak nie ma tutaj ten. Nie będę miał porównania, bo to musi być 128 tika, nie 64. Rozdziałki ja nie mogę zmieniać, wiesz?
Ty digielki czy normalnie gramy?
Dawaj normalnie. I co, my idziemy w lewo i od razu w lewo?
Full tryhard? Dawaj na heady, kurwa, prosto, że tak.
Oni tu już będą? Nie. W prawo?
Może idziemy do obiegu, ty chodź.
No dobra, możemy iść. Czekaj, o kurde. Chłopcu się skampił. Miejscówy znają. Oszusty to są.
Gdzie jest ten uspik? Chyba też się da wejść. Łe.
Nie, viewmodel mam dobry, mi się podoba. To jest Polak, on wie, gdzie jesteś, pamiętaj.
Na razie muszę wiedzieć, gdzie ja jestem w ogóle.
No ale FPS-owo mapa jest tragiczna. Grałem SKJ, ale nie mogę na tej rozdziałce już grać, bo komputer mi wywala, wiesz? Nie no, na Wingmanie nas <laughs> zrobił, chłopie.
Ja to mam 100 FPS-ów, kurwa, na duelu z chłopem, ty.
A on gra całe życie na 60 i patrz jaki kozak uśmiechnięty, zobacz.
<laughs> Da.
Pakę rozbroił.
<laughs>
Ja nie wiem, co to za mapa jest. Tragiczna jest ogólnie. Dawaj na makach wjazd gdzieś. Teraz do BS-a wjeżdżajmy, co?
Dobra, to ja Galilką zagram.
Nie no, 120 mam, a w ziemi jak się patrzę mam 400.
Ja też.
<laughs> A, flashuję tam, zobacz.
Chłopie, mnie to cofa, kurwa, normalnie.
Dawaj, nie marudź, wjeżdżaj.
Zeszuję to od ścianki. O kurwa. Do BS.
Jeszcze do prawej.
Da, wejść.
Jak on obiega.
Ja mam 10.
Okej.
Mam dosyć dobrą pozycję, powiem ci.
Nie wyszedł jeszcze jak coś.
Od respa, ale chyba wie.
Ju!
Na prefie w niego tam. Uuu, a meszka w rogu. Za tobą.
Gdzie? Gdzie?
Za tobą, za tobą. Tam o, na tym balkoniku.
Nie.
Z tyłu.
A tu można wejść w ogóle!
No, no, no. Chcesz, to daj mi tego pierdziaka, kup sobie kałacha. Ja na mięso pojadę.
Dobra. Fanarta gdzie można mi wysłać? Na Discordzie możesz mi wysłać, na fanpage'u możesz mi wysłać.
Ci pakę.
Spoko. Wyszuję do lewej.
O kurwa. Ja daję.
Dwóch biało. Dawaj. Bajo jajo. Za BS-em, be careful.
Czekaj, odcinam tu wejście.
Dawaj, dawaj. Sprawdzę plecy.
To BS-em nie ma. Plecy, kurwa, co jest?
Ej, balkon, ty! Jak tam? Przecież małka się przebił. Co jest? Ej, nie wiedziałem, że tam da się wejść.
Ja też nie, trzeba to rozkminić w nexcie.
Co jest grane?
Ale chłop tam patrzył wcześniej, to najlepsze, ty. A tutaj patrz, po tych boksikach.
Ej, no! Dawaj, dawaj. Wjeżdżamy od razu.
Od razu wyjeżdżamy, tak o?
No pewnie, dawaj.
Łe, tu się idzie, kurwa, 3 lata.
Ty, no, no, no. A tu się nie da, tu przez tekstury nie przejdziesz. Musisz iść jeszcze dalej.
Strzelam za BS-em.
Oni też mają wejście w ogóle.
W szoku, za BS-em, nie wie gdzie jesteś ty.
<laughs> Nie. Wiesz, może jak naprawić, jak kliknę escape w CS-ie, to z 50 pingu leci do 300? Nie wiem. Nie wiem, nie wiem.
Prawie teraz od góry leci na pełne, ja z dołu przyświruję tam coś.
Dobra. Biorę pakę i lecę.
Za BS-em pewnie, kurwa.
W smoku. Nie.
Patrz.
Góra. <laughs> Ty, a pa, tu na górę można wejść.
Ale jak on tam wchodzi w ogóle? Którędy?
No oni mają też wejście tam swoje, wiesz?
Tak? Aha.
Ta, mają, mają. Zaraz ci pokażę. Choć możemy tam w sumie tamtędy pójść do respa, wiesz? Do nich.
Możemy obejść, no.
Cześć, Mr. Macie, siema. Pa, wchodzisz se tu, nie?
No. A tam można do respa pójść.
Patrz, i tam na wprost. Tam gdzie flesza dałem, uważaj. Pa, ja tutaj fleszuję z góry, nie? Idziemy na shifcie tu.
Tam daję dwa jeszcze.
Dobra. Ta, on z respa już tutaj biegnie do nas. Zobacz.
No.
A my teraz tędy, patrz, chodź na obiegówa. I shift, shift.
Nie słyszę i tak. Może jest na krótko.
Ciu, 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 ciu.
Patrz, on tu będzie teraz. Trzeba mu kosę dać. Oj! Za besem. Wie o tobie, wie o tobie. Nice. Sprawdził jednak, spodziewał się. Ej, bez kitu! Plan jest masny. Dawaj tu szybko na ten. Na lewo, na boksy i buścik mi rób.
A? Jaki busik?
No busta, busta, podsadź tu. Dawaj, dawaj. Wyżej, jeszcze wyżej. No i tu w rogu, no.
Na tym?
Ta. A, zablokowane jest, zobacz, cwaniaków. A tu chodź, zobaczymy.
To teraz się będzie dało. A tu widzisz coś?
Nie, musisz tutaj, tutaj będzie lepiej, chodź. Ta, widzę ich respa. Czekaj, tu dam flesza, nie? Nie chcę nikt przyjść tutaj.
Już jak nam Heaven obchodzi, ty.
Dobra. O kurde. Full biała.
Czekaj. Ja tu nie podeszło nic.
Pamiętam, wiem, Polish. Że to Zyniak był, ale nie chciałem i tak. Musi być balkon jeden.
Palę za BS. To jest smoga prawo.
Musi być góra, czekaj.
Kładę w tym. Od respa gdzieś. Tam lukę, leży. Patrzę plecy od respa.
I to o tym nie wiemy. Nie ma go tu. No i nice. Nie, no dobra. Jednak jesteśmy za mocni na te wingmany.
No. Ale mapka ciekawa, tylko szkoda, że tak mało FPS-ów na niej.
Dawaj no scope challenge teraz. No scope'a trzeba ich porobić. Dzisiaj giftowane było 0.
Ale ja ze scout.
0 0. Czemu AWP sobie nie kupiłeś?
Ja to ze scouta wolę, wiesz? Szybciej.
Okej. Okay. Ej, on tu już jest.
Uuu.
No Robert ładnie sobie tutaj pomielił, no.
Robercik jak to skasował ze skrótem, ładnie.
Cześć, Subcio. Po meczu zobaczę.
To duale teraz na to pierdolamy? <laughs> Chodź dwóch od góry pójdziemy od balkonu może.
Ta, a z dualami.
Dualami, no. Gdzie to się idzie teraz stąd? Wiesz, jak tam wejść?
Ja defa kupię. Kup smoka, kup smoka, kup smoka. Dasz mi na pakę i ten. No wiem, wiem, chodź. Tutaj.
Uff.
Tutaj jednak.
Uff.
<laughs> Chyba ten sam pomysł mieli.
<laughs> Tak.
Chodź górą, zaskoczymy ich. Dobra, duala do końca. Nigdy w sumie...
No dobra, niech będzie.
Ja rzadko dualami strzelam, a Tomek widziałem na Nuku to często w pistoletówce bierze.
No z tych duali to się dobrze strzela, tylko trzeba napierdalać i wiedzieć, gdzie celować.
Górą coś. Dwóch chyba.
Tak.
Zachodzę, zachodzę, przeżyj.
<laughs> Nie mogłem. A on mnie chyba nie widział tam w ogóle, jak byłem skitrany. Cześć, Wojsan. Dałbyś fory. Ty, ale mam plana w ogóle, wiesz co?
No.
Czekaj, kupię sobie dymny, kupię sobie flesza, kupię sobie to.
Chcesz jakąś broń? Mam dużo kasy.
Nie, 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 nie. Igla sobie kupię. Idę szybko za BS. I wiesz.
Ninja będziesz robił?
Ta, spróbuję ninja zrobić, no.
No dobra, to ja... Weź tu gdzieś przykitraj. Tu przy tych oponach może się schowaj. Dobra ci...
Chyba mnie widział, wiesz?
Hej, tak ci rzucił.
Chyba mnie widział.
Ja też mam misję. Kurwa, napierdala do mnie.
Lipa.
Myślę, że ja mu tak wyjebałem.
Gdzie?
Środkowe wejście. Ja przez ścianę mu wyjeb.
<laughs>
<laughs> Ale nie wiedział chyba, że można to skanować.
Kurde, szybszy był. Nie.
Ty nie skanował w ogóle.
<laughs> No chyba nie, chyba nie. Kurde, myślałem, że da się porobić.
Rozkminili nasz plan, ty, od razu. Chcesz digla?
Nie, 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 nie. Kupię se. Mam inny plan. Idź w ogóle do BS-a ich tam bejtuj.
O, jakieś tu flesze dają.
On tu... Ej, on tu zraszował! Ja nic nie słyszę w tej grze. To do respa chyba leci jeden, wiesz?
Tu?
Nie bał się pana raz.
U. Myślałem, że siądzie to.
Zobacz w grze. Wyjazd tych smoków tam Robert Mogę napisał.
<laughs>
No musiał mnie widzieć, musiał.
Ja testuję one way'a teraz, wiesz?
Góra jeden.
Góra, no. Skoczyli.
Dwóch, dwóch, dwóch. Nie, no dałbyś się pobawić, chłop z krową wskoczył na górę. Co, dostaniemy teraz rangę?
No.
Legendarny orzeł.
Orzeł legendarny. To spoko. Gramy jeszcze?
Możemy zagrać, tylko że bez tej mapy.
Ty, śmiechała.
Ta mapa to
Ta, no to wywal ją i reszta.